<laughs> Ale chłopie, rozumiesz, że Krzysiu, rozumiesz, chłopie, czaisz, że Krzysiu to jest chłopie jakiś, nie wiem, jakiś chłopie pobraniec jebany.
Z kim?
Rozumiesz? Czaisz?
Z kim on gada?
No, co nie, właśnie, no właśnie. Krzysiu jest chłopie taki, chłopie, nie do opisania. On jest chłopiem i tym, i tym, i tym. Rozumiesz?
Masz niebieskie.
Z nim nie można wytrzymać. Ale z tobą, tobą to ja mogę wytrzymać. Rozumiesz? Tutaj jest spokój. Jesteśmy tylko ty i ja. Rozumiesz? To... Masz coś do powiedzenia? O, aha. A, rozumiem cię, rozumiem, rozumiem. To jest bardzo głębokie i ja to bardzo rozumiem. Że, że gdzieś pójdziemy razem na kawę. Pójdziemy razem na kawę, ale Krzysia potem
Ej, Dawid podrywa zabawkę.
Ja pierdolę.
chłopie, będzie następna mapa i będziesz ty, chłopie, zro- zrobię coś Krzysiowi, bo mnie tak wkurwił. Serio. Ale ty jesteś spokojny. A masz coś do powiedzenia? No, rozumiem, rozumiem, rozumiem.